Tak, jedne z pierwszych prac, które dotyczyły prehabilitacji przygotowania starszych pacjentów, skupiły się na występowaniu powikłań po zabiegu operacyjnym, takich jak zakażenie miejsca operowanego, odleżyna, zakażenie układu moczowego, zapalenie płuc. Okazało się, że dobry proces przygotowania, więc to, co nazywamy w tej chwili prehabilitacją, zmniejszał kilkukrotnie częstość występowania wszystkich tych powikłań, włącznie z zakażeniem miejsca operowanego, u dość dużej grupy badanych pacjentów. Byli to pacjenci starsi, narażeni na wysokie ryzyko tych powikłań. I teraz myślę, że warto zwrócić uwagę, mówiąc o zakażeniu miejsca operowanego, na dwa aspekty. Pacjenci średniego i małego ryzyka, a więc na szczęście większość pacjentów, u której gojenie rany jest korzystniejsze, zakażenie miejsca operowanego jest rzadsze i przebiega mniej intensywnie, ale szczególnie istotna jest grupa pacjentów wysokiego ryzyka, gdzie zakażenie miejsca operowanego może być powikłaniem potencjalnie prowadzącym nawet do zgonu pacjenta. My musimy mieć świadomość, że rocznie w Polsce kilkanaście tysięcy ludzi umiera wskutek powikłań zakażenia miejsca operowanego, ciężkich postaci i zapobieganie tej najcięższej postaci w tej grupie pacjentów, powiedziałbym dedykowanej, jest nie tylko sprawą jakości życia, komfortu czy estetyki, ale kwestią życia lub śmierci.